Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona CaseHack. Zanim przejdziemy do dalszej części, no to widzowie wiecie bardzo dobrze, jaka jest sytuacja na rynku Counter-Strike, na rynku Steam, na ogólnie rynku skinów do CS-a. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, abym na giveawaye bardziej dawał kosy, czy na przykład, żebym skupywał czerwone skiny i na czerwone skiny robił giveaway, ponieważ wydaje mi się, że chyba no to wam się bardziej przyda. Sytuacja jest jaka jest, a ja ciebie, widzu drogi, zapraszam z kodzikiem CZG, który wpisujecie sobie tutaj, dostajecie 20% bonusu do każdego doładowania oraz darmową czwóreczkę, bonus taki powitalny dla nowych użytkowników. No i co? Oprócz tego, że skorzystacie z mojego kodu, no to do wygrania mamy, widzowie, tutaj AWP Printstream, czyli jeden z czerwonych skinów. Wystarczy wpłacić dyszkę i może taki skin właśnie wyląduje w twoim ekwipunku. No i tutaj mamy różowe, z których też możemy robić trade-upy na przykład na czerwony skin. Także jeżeli już trochę macie w swoim ekwipunku takich, no to zapraszam. Ogólnie tych giveawayów to ja będę dodawał, widzowie, więcej, jeżeli chodzi o czerwone skiny. No bo na tym się głównie skupimy, tak? No bo kosa, no to rzeczywiście musiałaby być jakaś konkretna, aby w tym momencie człowieka zadowoliła. No bo to, co się odpierdoliło ostatnio, widzowie, to jest, powiem wam, no dramat. Dzisiaj sobie pootwieramy i spróbujemy popolować właśnie na takie kowerty i zobaczymy, co uda nam się wydropić. No mam nadzieję, że coś trafimy dzisiaj i będę mógł dodać na przykład taką MP7 Bloodsport, gdzie po skontraktowaniu jej możemy trafić Glovesy, Vice'y, o ile dobrze pamiętam. Albo na przykład właśnie takiego kałaszka Nocne Życzenie, gdzie fajne koski lecą. Ciekawa sprawa, no ja parę skraftowałem, możecie zajrzeć do poprzednich odcinków, tam, że tak powiem, są wszystkie te kosy pokazane. Niestety ostatni odcinek, no to się straciło, tak? No ale dobra, w ogóle czy jest tutaj taka skrzynka jak typowo covert case? Poszukajmy covert case'a i porobimy sobie po prostu dzisiaj zwykły, najzwyklejszy opening. Nie bitwy, ponieważ no ostatnio mnie trochę zmęczyły te bitwy. Co my tutaj mamy? No kurde, ja bym chciał tego kałacha Nightwish. O, Chrome Cannon. Ile to kosztuje? 300 zł. Kurwa, w chuj. No ale otworzymy sobie 3 sztuki. O kurde, zapomniałem, że mam na głośnikach. Czekajcie widzowie, włączę sobie słuchawki. Mam słuchawki na głowie, a zapomniałem, <laughs> że mam na głośnikach. Zajebiście, no ja to jestem kurwa jednak. Dodaj przedmiot. To... Zobaczcie widzowie. Wystarczy, że wjedziecie sobie za dwie dyszki i będziecie mogli wygrać takiego kałacha Asimowa Minimal Wear, który też jest potrzebny do trade-upa. A jakiego? No to powiem wam szczerze mówiąc, to nie wiem, ale się dowiem. Mamy tutaj kałaszka i on występuje w skrzyni Danger Zone. W skrzyni Danger Zone jakie są kosy? No tutaj powiem wam, że możemy też wydropić całkiem ładne kosy. Kurde, tutaj mamy Case Hardened, takiego Blue Gema jakby wydropić. Ja pierdolę. Chyba bym się zżygał gównem, widzowie.
Bez kitu, ale tutaj talonika Fade'a można sobie pyknąć. Także no, wystarczy, że wjedziecie sobie z kodzikiem CZG za 20 zł. Nie namawiam, jeżeli chcecie, wbijacie, jeżeli nie chcecie, nie wbijacie. Przy okazji możecie wbić na Discorda, ponieważ no tam będą giveawaye na kostki. A tutaj mamy za 20 zł, kurwa, można wydropić sobie kałaszka takiego. No dobra, zapisz. Wpada elegancko do naszych giveawayów, a my co? No polujemy na kolejne. Polujemy na kolejne. Widzowie, będą giveawaye na same czerwone skiny. No wydaje mi się, że to jest bardziej wartościowe w tym momencie niż kosa. Mimo tego, że może niektóre kosztują mniej, ale z tego można zrobić naprawdę, no dobrą rzecz, tak? Dobra, zobaczmy sobie tutaj, co my tutaj mamy. Ja bym chciał tego kałacha jednak, kurde. Szkoda, że wedle skinów nie mogę. Chociaż może mogę, nie wiem. Jeżeli mogę, no to popraw mi, widzu. Kałach Nightwish. Tutaj mamy też Asimowa. Ja bym chciał tego Nightwish. Printstream i Hyperbeast. Nie wiem, otworzę sobie 5. Może akurat coś poleci. Sprzedaj. O, mamy Royala. Aż kurde, gigabułko ty. Ty gigabułko. Dobra, gdzie jest Nightwish? O, jest! Mamy Nightwish, kurwa! Jakie są szanse? 0,5%. Polujemy. Polujemy, widzowie. Nightwish, kałaszek. Oby leciał Minimal Wear Night. A, Well Worn Field Tested Battle Scar. Dobra, nieważne, tam też można dobre kosy wyjebać. Mimo wszystko. <clears throat> Dawaj Nightwisha, dawaj Nightwisha. Jeszcze raz, dawaj Nightwisha, dawaj Nightwisha. Jeszcze raz, dawaj Nightwisha, dawaj Nightwisha! No kurwa! Nightwish, teraz leci, teraz. Nightwish! Nightwish! Chcę widzom giveawaya dać. To jest headshot! Kurwa. Nie, dobra, pierdolę, ja dodaję wszystko, widzę. Wszystkie czerwone skiny. Wszystkie czerwone skiny dodaję do giveawaya. Bez kitu. Nie sprzedaj. Twoje giveawaye. Dodaj. Dawaj mi tego Nightwisha. Royal. I teraz leci Nightwish. A nie ma go chyba w tej puli. Black Lotus. Dobra, też fajny skin. Podoba mi się, niestety sprzedałem ostatnio na potrzeby właśnie kontraktów, widzowie, które mogliście zobaczyć na poprzednich odcinkach. O! Ty, to też jest dobre. To też jest dobre. Mimo tego, że tanie jak jasny skurwysyn, tutaj ogólnie to tyle nie kosztuje. Chyba nie Dobra, dlatego, no jeszcze mają niezaktualizowane ceny, widzowie, ale myślę, że niebawem, no niebawem coś tutaj wjedzie. W każdym bądź razie Asimowek już jest w giveawayach, już można wjeżdżać. Wystarczy dwie dyszki, no i możecie sobie zgarnąć takiego Asimowka za 313 zł.
No nic, odbierzmy sobie darmówki. No dzisiaj za dużo nie nadropiliśmy, ale obiecuję, widzowie, że będę polował na kowerty i takowe będziecie mieli też w puli. Ile się uda wypłacić, tyle się uda wypłacić, to też wam porozdaję coś na streamach, także zasubskrybuj ten kanał, polajkuj, a my sobie jeszcze otworzymy na sam koniec darmówki, free case'y. W ogóle system darmówek jest tutaj no fenomenalny, no bo codziennie można sobie otwierać po 5 skrzynek. Co 24, czy po 5, no zależy, jaki macie poziom, tak? Jak macie na przykład poziom wood czy tam iron, no to na przykład dwie skrzynki sobie możecie dziennie otworzyć. I sobie tak zbierać, no i później sobie otwieracie jakąś skrzynkę z covertem, trafiacie czerwony skin i jesteście kurwa zadowoleni w chuj. Dobra, tutaj nic. Gut Knife'a, nie chcę Gut Knife'a, chuj z tą kosą. Dawaj mi jakiegoś Wildfire'a albo coś. No i tutaj goldzik ostatni, czyli piąta skrzynka. No i dobra, można powiedzieć, że mamy. Dziękuję wam bardzo serdecznie, widzowie, za uwagę. Trzymajcie się, na razie, cześć.